Witam Was w moim programie T J Guns. Ja mam na imię Tomek. Wiem, zaniedbuję. Po prostu nie mam czasu. Naprawdę nie mam czasu. Mm. Dzieci, dom, praca. Co zrobić? Na hobby zostaje na bardzo, bardzo, bardzo niewiele czasu. W każdym razie mm, nie zaniedbuję jednak strzelnic. To znaczy staram się nie. Nie mówię, że co tydzień jeżdżę, ale no co jakieś dwa tygodnie, trzy tygodnie. Ok. Także jest ok. W każdym razie y, dzisiaj ciąg dalszy jak gdyby tej serii, takiej miniserii celność karabinów wojskowych. Y, w tym przypadku mamy tutaj A R dziesięć. A R dziesięć czasami występuje w wersji snajperskiej y, w wojsku amerykańskim jako M sto dziesięć, chyba mi się tak wydaje. I w różnych innych wersjach jest używany przez służby specjalne lub inne. Także ja tutaj mam taką konfigurację troszeczkę z długawą lufą, bo dwadzieścia cztery cale, co na przykład nie powinno akurat dziwić w przypadku krótkiego karabinu Mausera, czyli tego K A R dziewięćdziesiąt osiem K, gdzie też mamy dwadzieścia cztery cale lufę. Jednakże w A R-ach generalnie lufa jest dwadzieścia cali, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dwa czasami się spotyka. No i akurat mam dwadzieścia cztery. Ciężka lufa, żebrowana, cal za, mm, y, za, y, systemem gazowym, za zaworem gazowym, zero siedemdziesiąt pięć, siedemset, zero siedemset pięćdziesiąt cala od zaworu gazowego do przodu, do wylotu lufy. Czyli to jest dosyć ciężka, dosyć poważnie <laughs> wyglądająca lufa. I, i dobrze trzymająca celność. Nie zmienia punktu celowania. Od razu Wam powiem, że nie zmienia punktu celowania zbyt mocno, praktycznie w ogóle. Ja nie zauważyłem tego przynajmniej z tej amunicji, z którą ja miałem do czynienia, a strzelałem z dwóch czy trzech surplusowych, jednej ręcznie, dwóch ręcznie robionych przeze mnie oczywiście, no i jakieś tam stalowe łuski, tuły, prawda? I co możemy tutaj na ten temat powiedzieć? Karabin bardzo dobry. Praktycznie działa z każdą, ale to z każdą amunicją.
Jest to oczywiście mój składak, moja fantazja. Także również ma składaną tutaj kolbę. Ja nie pamiętam, chyba Magpula mi się wydaje, ale to jest całkiem fajna konfiguracja. Bardzo dosyć, ba-, bardzo miękko działa tak naprawdę. Kiedy ja jestem obity już po stu pięćdziesięciu strzałach na przykład i szczególnie w pozycji leżącej czy siedzącej mój obojczyk już jest naprawdę obity, no z różnych względów, bo czasami nie przyłożę dobrze, czasami się o-, poślizgnie na, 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 na ramieniu z dołka strzeleckiego, także różnie to bywa. Więc po trzech, czterech karabinach, nie wiem, wystrzelają, wystrzeliwując sto nabojów powiedzmy pełnowymiarowych, może już być obite, prawda? W tym it's not the case. W tym to nie jest akurat y, żaden problem. Zamontowałem w nim dwójnóg, który jak widzicie jest tutaj od razu połączony z, y, z nie ma ekstra szyny, po prostu jest od razu z wycięciami tymi M-LOK. Prosto w wycięcia M-LOK jest założony. Świetnie to działa, zmniejsza troszeczkę profil. Zobaczcie, jak to wygląda. Nie będę tego na stole pokazywał, bo to nie ma sensu. Świetnie się składa w obydwie strony. Ma tutaj poziom regulacji praktycznie sto osiemdziesiąt stopni. Także świetnie. Górna tutaj szyna jest po prostu podcięta. No praktycznie nigdy tutaj się niczego nie wiesza, więc nie ma to sensu, żeby tutaj cokolwiek było, więc są tylko otwory wentylacyjne. Z przodu troszeczkę jest Picatinny rail i troszeczkę tutaj z tyłu, gdyby trzeba było przesuwać lunetę lub jakikolwiek inny przyrząd celowniczy. Jak widzicie, tutaj mam wystarczająco miejsca pod lunetą. Jednakże bardzo nisko mam położoną tą lunetę. Lunetę. Bardzo dobrze mi się z nią celuje. Bardzo dobra konfiguracja jest jak dla mnie. Więc to też ma swoją zaletę, jeśli chodzi o przewyższenie tej lunety nad linią lufy. Tutaj mam akurat Vortexa Crossfire? Nie wiem. sześć na dwadzieścia cztery. Generalnie tych dwadzieścia cztery nie używam, osiemnaście maksymalnie, najczęściej pomiędzy sześć a dwanaście. osiemnaście przy ustawianiu na początku. Dosyć poważne, poważny tutaj montaż, też Vortexa. Także starałem się tutaj nie oszczędzać praktycznie na niczym. Komponenty oczywiście w środku są, są też w miarę high quality.
Żadnych zacięć praktycznie nie było. Były zacięcia praktycznie, ja wrzucę na sam koniec jakiś filmik może z tego strzelania, akurat co tutaj mam te tarcze. Miałem zacięcie, ale tylko i, tylko i wyłącznie z tego względu, że miałem ten łapacz tutaj łusek założony, wiecie, taki tutaj, taką torbę jak gdyby, nie? No i po prostu łuska odbijając się od krawędzi tej torby z następną się przyhaczyła i po prostu z-, zablokowała system. Ale to było bardzo łatwe do usunięcia, po prostu zdjąłem tą torbę, wyjąłem magazynek normalnie. Trzeba było zrobić ten immediate action podczas wprowadzania broni do, do akcji z powrotem. Tarcze. To jest ostatnia tarcza, to zaraz Wam pokażę. Na samym początku tam będziecie widzieli um, filmik właśnie jak idę do... Strzelam troszeczkę, idę do tarczy. Tutaj mam tarczę, z której strzelałem z Henry'ego czterdzieści pięć siedemdziesiąt z lunetą. Big Boy, Yellow Boy. No to taki na sto metrów czterdzieści pięć siedemdziesiąt to jest, mi się wydaje, no w bizona wystarczy, prawda? No i tutaj jest sto pięćdziesiąt grainów, moje loady, C F E dwieście dwadzieścia trzy, czterdzieści dwa grainy. To było dosyć szybkie strzelanie. Jak widzicie, tutaj mamy w calach, to to mamy cztery cale na trzy cale, ok? Nie jest to jakiś super wynik, yy, dlatego że nie starałem się dobrze przycinać łusek, nie trymowałem łusek tak naprawdę. Zrobiłem dosyć precyzyjne naważki, ale pociski były normalnie wojskowe, surplusowe, takie po prostu jakie używane są, no nie wiem, do karabinów maszynowych czy do czegoś, po prostu kupuje się to na kurcze kilogramy, tak? Także, ale mimo wszystko trzy na cztery, trzy na cztery cale, takie szybkie strzelanie, to, to myślę, że to jest, że to jest ok. To jest ta tarcza, sto pięćdziesiąt grainów. Następnie mówię, no kurczę, czemu nie spróbować tuły, prawda? Tuła sto pięćdziesiąt grainów, najprostsze stalowe łuski, dosłownie najtańsza, nie ta nawet Golden Tiger, czy tam Golden Tuła, nie wiem co takiego, po prostu stalowe łuski. I to było bardzo ciekawe. Tutaj mam dwa cale na cala, ok, dosłownie, cal, dwa cale na cal, czyli no praktycznie prawie że minuta kątowa. I nagle bum, odskok. Druga, które mi tu pierwsze weszły, z tego co pamiętam, chyba te mi dwie pierwsze weszły, potem te dwie i ta ostatnia. Czyli trzy cale na trzy cale. Praktycznie jest bardzo nieprzewidywalna. Lubi zrobić minutę kątową i nagle trzeci, czwarty strzał, trzy, cztery cale idzie z boku. Tutaj jest sto siedemdziesiąt pięć grainów, to już tutaj odmierzałem sobie sto siedemdziesiąt pięć grainów yy, spare, spear, boat tail, czyli te No, z podcięciem, z tą, tą łódkowatą, no boat tail, no, no, ogon łódkowy. Nie wiem, jak to przetłumaczyć, nie mam pojęcia, kurczę, naprawdę. Także tutaj mamy ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście strzałów? Nie, czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. czternaście strzałów mamy tutaj. Naprawdę, ja tutaj cały magazynek praktycznie strzelałem dosyć szybko. Tu mamy trzy cale na dwa i pół. Myślę, że to nie jest źle. To było po takiej w miarę sesji strzeleckiej, że tak powiem, po kilku karabinach, więc byłem troszeczkę zmęczony, ale potem się zawziąłem. Ścisnąłem poślady. No i ta sama amunicja, sto siedemdziesiąt pięć grainów, łuski już trymowane były, bardzo dokładne nadważki, dobre, dobre były mm, pociski właśnie Spear. I to było pierwsze strzelanie, czyli mm, wzdłuż, tu mi weszły, to jest pięć? Nie, to są dwa. Ok, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć strzałów, czyli mam tutaj cztery strzały w okolicy dwóch cali na praktycznie pół cala, czyli rozrzut pionowy tutaj generalnie mam większy z tego, co widzę w tym karabinie. No i odskok, ale to na pewno jest moja wina. Na, na sto procent to jest moja wina. Więc tutaj znowu cztery strzały, bum troszeczkę w prawo, w lewo, przepraszam. Więc tutaj mamy no cal na fucking pół cala. No i tutaj mamy dwa i pół cala, więc nie jest źle. To było drugi bodajże. Trzeci. jeden siedemdziesiąt pięć cala na dwa cale. Czyli trochę poniżej dwóch minut kątowych. Następny mamy tutaj oczywiście mały odskok. Naprawdę byłem zmęczony. Próbuję się usprawiedliwić troszeczkę, nie? Więc rozrzut troszeczkę bardziej pionowy. Jak tutaj widzicie, jest jakaś zasada widocznie. No, tak jest. Albo wina karabinu, albo moja. Raczej moja. Bo to było na sam koniec, po prostu po chyba dwóch albo trzech godzinach strzelania. Więc tutaj mamy rozrzut trzy cale na praktycznie cal. Ostatnia grupa, mówię, dobra, przyłożę się. Oddech. Palec na spuście, zresztą ten spust tutaj mam trzy i pół funta. Więc mamy cal na zero siedem. Z tej samej amunicji, jeden siedem, sto siedemdziesiąt pięć grainów. Więc dosłownie kciukiem przykrywam. sto metrów oczywiście, nie? Powinienem prawdopodobnie pójść na, na dłuższy dystans, zobaczyć, jak to idzie na dłuższy dystans. Więc moja konkluzja jest taka, że ten karabin ma bardzo dobry potencjał. Yy, pamiętajcie, nigdy nie zbliży się taki karabin, yy, jeśli chodzi o, o półautomatyczny, w celności, jeśli chodzi o celność porównywalną do karabinów typu bolt action. Nigdy, ale na, na sto procent nigdy się nie zbliży. Yy, to jest naprawdę bardzo, bardzo rzadko. Generalnie to będą Półtora, dwie minuty kątowe. Uogólniając. Kiedy na przykład myśliwskie karabiny czy snajperskie karabiny będą miały zero przecinek siedem, powiedzmy maksymalnie do minuty kątowej i to jest absolutnie wystarczające na praktycznie każdym dystansie, który, który będziemy sobie wybierać. Więc myślę, że ten karabin ma, ma dobry potencjał, że myślę, że być może spróbuję usprawnić troszeczkę amunicję, dlatego że co zauważyłem, ja tutaj zapakowałem troszeczkę dużo prochu. sto siedemdziesiąt pięć grainów pocisk i czterdzieści sześć grainów C F E dwieście dwadzieścia sześć. I wydają mi się te pociski troszeczkę, te ładunki troszeczkę za mocne, dlatego że spłonki były troszeczkę już sp-, s-, sp-, niesplaszczone. No nie mam, żeby wam pokazać, dlatego że już zrobiłem na nowo. Więc były troszeczkę, e, sflatowane, troszeczkę były spłaszczone, nie były takie leciutko wypukłe. I miałem chyba ze trzy przebicia na chyba sto strzałów, miałem chyba ze trzy przebicia spłonki, czyli po prostu tak mocno docisnęło z takim odrzutem, że po prostu ten, ten, e, ta spłonka została przebita. Y, to czasami się zdarza w zbyt dużym ciśnieniu i jeżeli headspace jest troszeczkę luźniejszy, tak może, może, może się dziać. No i oczywiście tutaj iglica jest wolno pływająca i dosyć duży odrzut. Bum. Jest taka opcja. Taka jest moja ocena tego, więc karabin ma naprawdę świetny, ale oczywiście żadnych zacięć nie było z tego względu. Po prostu łuska była wyrzucana za każdym razem. Karabin jest naprawdę świetny. Ciężkie to to jest? Czy ja wiem, czy ciężkie? No takie, takie dosyć, no w miarę, no ale to... Aha, jeszcze jedna rzecz. Zauważyłem, że recovery, czyli ten powtórzenie strzału następnego, zajmowało mi mniej czasu, kiedy trzymałem rękę, karabin oparty na rękę, na ręce w rękawiczce i na, na podpórce, w sensie na, na, na worku strzeleckim, niż z dwójnogu. Z dwójnogu był większy odrzut, większy, dłuższy czas był po prostu na, na co? Na powtórzenie, na złapanie celu, tak? W ręku o wiele szybciej po prostu było te recovery. No broń jest, no, nie wiem, no, dla mnie jest bardzo w miarę poręczna. No, no, no nie jest mniej poręczna niż dwudziestocalową lufą, no te kurcze ca-, cztery cale.
Nie ma znaczenia moim zdaniem. A chciałem spróbować z, z czegoś takiego, dlatego że też między innymi jak podawane są ym, formuły do ym, reloadowania, do robienia swoich własnych nabojów, generalnie są z luf podawane dwudziestoczterocalowych. Okay. Jeśli chodzi o karabiny. Także, także to by było na tyle. Yy, moim zdaniem karabin ma naprawdę bardzo duży, bardzo duży potencjał. Mimo tego w miarę dosyć dużego kalibru, dosyć takiego, ja zrobiłem te loady naprawdę takie dosyć, do, dosyć takie, mm, dosyć ciężkie, szczególnie te sto siedemdziesiąt pięć grainów. Strzelanie z tego karabinu nie jest naprawdę wyjątkowo odczuwalne. No spust jest naprawdę szkło. Dosłownie szkło. A mam ten. Także jest naprawdę szkło. Reset. Cyk. Szkło. Dosłownie nie ma tego, tego, tego creepiness, nie ma tego, tego, te, te, tego, tej gąbczastości lub tego, tego, wiecie, tego, tego ciągnięcia spustu. Po prostu reset szybciutki i dosłownie ściana od razu, bum. Także jest bardzo przewidywalny, bardzo dobry reset. Bardzo mi się podoba ten, ten właśnie dwójnóg. Poszerza trochę tutaj broń, ale wiecie co? Okej. Myślę, że wygląda całkiem, całkiem nieźle i to się po prostu sprawdza, także polecam tego typu montaż. Po każdym strzelaniu zalecam sprawdzenie zamontowania lunety. Jeżeli nie jesteście pewni, jak, tym bardziej po pierwszym strzelaniu. To się wszystko układa, to się wszystko bierze i, i, i dosłownie, dosłownie układa się. Więc sprawdźcie dokręcenie tych wszystkich śrub tutaj w montażu lunety i tak dalej, dwójnogu, tego typu rzeczy. Także, także to jest bardzo ważne. To jest naprawdę bardzo ważne, bo, bo, bo wyniki mogą być zrujnowane i no, kurde, dlaczego się stało, no, a potem nagle o, luneta. Także mało tego, tutaj mamy też różne możliwości nastawy tego. Także możemy troszeczkę niżej nawet w ten sposób dać. Działa to fajnie. Popatrzcie jeszcze sobie na, na, na to strzelanie. Na, idę troszeczkę do tarczy, także jedną z tych tarcz będziecie widzieli na filmiku. Trzymajcie się do następnego razu. Bye. No to śmigamy teraz. Trochę wietrznie jest dzisiaj, ale eh, whatever.
No więc czterdzieści pięć siedemdziesiąt, mamy tutaj cztery pięć cali. A R dziesięć trzy, trzy cale. Ale dosyć szybkie strzelanie było. czterdzieści pięć siedemdziesiąt, przestrzelany wcześniej był na dwadzieścia pięć yardów, celowane było w tą tarczę. Um, not bad. czterysta pięć grainów military load.